So here I am and I will not run.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Layers of Fear. Jak ostatnio pamiętacie, robi-, skończyliśmy sobie rozdział, e, znaczy w sumie krok trzeci pod tytułem Podkład. Em, i w tym odcinku zrobimy sobie raczej już cały rozdział, e, czwarty, czyli krok czwarty w sumie, pod tytułem Pędzel. Mm, tutaj mamy już troszeczkę więcej tych rysunków. Jest, w tym rozdziale jest dziewięć znajdziek. Coś i poniesiesz porażkę. To więc zaczynajmy, no. Zamknij się za mną? Nie. Omo. Hmm. Czekajcie, zwiększę sobie jasność, bo nie wiem, jakoś tak średnio widzę. O. Teraz jest lepiej. No i które drzwi teraz? Mhm, typowo, żadne. Delirious, bredzący. Delirious. Pierwszy raz się chyba spotykam z takim słowem. Selfish, samolubny. Drunk, pijany. Mhm. Fajnie. To jest właśnie niesamowite w Layers of Fear, że obkręcimy się tylko i już czegoś nie ma. I nawet nie ma żadnych ścinek przy tym. To jest niesamowite, naprawdę. E, dobra, to już nie było niesamowite.
A tutaj coś jest.
No, that's not right. Try again. Don't give me that look. What do we do when we fail? We start over. You're better than this. Now sit down, and this time, let's make it perfect.
Aha. Czyli co, nasz główny bohater chciał nauczyć córkę ten, jak dobrze rysować. Specjalnie chyba nawet obrys jej zrobił.
<sighs> Hey, what is that? Wait. What day is it? It's Sunday? You mean I... Oh, well, why didn't you come and get me? God damn it! You know how I get when I'm caught up in my work!
Hmm. Dobra, mamy już drugą znajdźkę. Mhm. Czekajcie, od dołu zaczynajmy. Dzieci w małżeństwie, poradnik małżeński. Spodziewaj się niespodziewanego. Codzienna magia rodzicielstwa. Nowa książka autorstwa Molly Pierce to obowiązkowa lektura dla rodziców spodziewających się pierwszej pociechy, bla bla bla. Czy to ważne? Naprawdę? O, to już może być ciekawe, bo to może być jakieś memento czy coś. Ale z tego, co widzę, to chyba nie. Ale mimo wszystko lepiej się rozejrzeć, bo możliwe, że... Eee, aha. Możliwe, że w poradniku zawsze mogą czegoś zapomnieć, nie? E, pisk. Laura pisze dla mnie. Mhm.
Te buciki też już podnosiliśmy.
Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store? Honey, you don't even know yet if it's gonna be a boy or a girl.
W sumie to jest takie neutralne, szczerze mówiąc. Chociaż bardziej bym powiedział, że to jest dla dziewczynki. A dla chłopca, czemu nie? Dobra, mamy kolejną znajdźkę. Jest fajnie. Ten rozdział powinien być związany z jego dzieckiem bardziej. Czyli z córką. Możecie tak nie walić? Ej. Czemu tu jest rat drawing? Aha. Odpaliłem zły poradnik, ale wydaje mi się, że chyba zebrałem wszystko mimo... Wszystko. Imo. W szafce łyse krwawe placki. Włosy nie są moje. Gdzie są nożyczki? Czekajcie. Bo szukam, bo teraz chciałem pójść do tego poradnika. Ale nie, z tego co widzę, to wszystko zebrałem. Rat drawing to już mam właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mi zostały znajdźki. Dobra. Powiem wam, że naprawdę grafika i ogólnie gra jest tak niesamowicie zrobiona, że jestem pod wrażeniem, że to jest chyba dwa tysiące szesnasty rok. Mhm.
Okej. Musimy sobie chyba te warcaby wziąć. No i co rzucasz? Normalna jesteś?
You beat me again. Sometimes I wonder why I even bother. Huh. Good thing we didn't bet on it. What? What's so funny?
Hm. Ale wydaje mi się ogólnie, że raczej skończymy ten... Bynajmniej chciałbym skończyć ten rozdział w tym odcinku jeszcze. Patrzcie, tutaj tego nie ma. To też są takie szczegóły, no fajne. Może ja tam nie chcę iść? Nad brzegiem nieopodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, morduje piesze wycieczki. Co jest? Ja pierdolę, jak to jest pojebane. Ja oczywiście muszę wszystko przeszukać. Okej, nie wiem, czy tam iść. Zobaczmy, czy tutaj coś jest. Pierdolnie? Nie, dostanę... Dostanę w pierdol. Jak widzicie. Ja pierdzielę, gdzie ja jestem? Aha. No jestem tutaj, w sumie gdzie powinienem iść. Aha. Kurwo! Jezus Maryja!
Boże. Obgadywanie za plecami. Coś o tym wiem. Okej, następny to będzie Whisper. Jeśli cho-, e, jeśli chodzi o znajdźki. Ale ładne detale na firankach, ja pierdzielę. No coś naprawdę pięknego. Layers of Fear dwójce pewnie jest jeszcze lepiej. Chociaż słyszałem, że ponoć gra jest sła-, e, że druga część jest słabsza od pierwszej. Jaka jest w tym prawda? Nie mam pojęcia. No i patrzcie, ta grawitacja jeszcze. To jest coś, co cały czas będzie mi imponować w tej grze. Nie przestanie mnie zaskakiwać. Tak myślałem. Zawsze jak są zamknięte drzwi, to jest jakiś jumpscare. <clears throat> Aha. Okej. Nie no mordy, nic wam nie zrobiłem, no.
Okej. Rozumiem. Fajnie. To ja. Hm. To ja tak naprawdę, wiecie? Uff. Kurwa. No nie! Proszę o replay. <laughs> Nie, jestem okropny, wiem. No to wróciliśmy w sumie na początek. Boże. A to też trzeba się postarać nieźle, żeby to wszystko tak działało. No Jezu. Dobra. <clears throat> O Jezus Maryja. Nie wiem, czy mam iść tutaj, czy tutaj. No nie wiem.
Hmm. Lewo, prawo. Bardziej mnie lewo ciekawi, szczerze mówiąc. Może lewo. Dobra, pójdziemy chyba lewo. Kiedyś dojdę. Czy ja chcę do tego podchodzić? Mamo, ja chcę wyjść z tej gry. Co się tu dzieje? Okej.
Ow! What is this crap? Oh, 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 I'm sorry, Princess. No, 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 don't cry. We'll get you a new one. Or, or better yet, Daddy's gonna buy you another dolly. Uh, so your other dollies can have a new friend.
Hmm. No powiem wam, że w tym odcinku na przykład nie mamy zbyt dużo do czytania i dzięki temu, e, rozdział idzie szybciej.
I had the most beautiful dream last night. I dreamt he came to me, embraced me, loved me, as he once did. But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you, it was you he really lusted for.
Okej, to jest pojebane. No dawaj, tak waliłaś te drzwi. No i została nam ostatnia znajdźka. Aha, to jest zamknięte? Okej. To zamknięte. No i mamy pokój dziecka, w którym mogliśmy się znaleźć już na samym prologu. Puchaci oszuści, szydzą ze mnie, leżą ciągle wśród zabawek, zabawki są zabronione. No i to była ostatnia znajdźka w tym rozdziale, więc wydaje mi się, że tutaj już raczej będzie koniec. A ty co taki naburmuszony? Mordo. Okej, mam kluczyk. Znaczy nie. To w sumie nie jest kluczyk, tylko ten. No, do tej kołyski, znaczy, Boże, kołyski? No, do tej zabawki, jednym słowem, no.
Okej. Ktoś jest totalnie niewyżyty. Hm. Lulaj maleństwo, noc jest dziś ponura. Na twoich oczach gwiazdę skrywa chmura. Ja pierdolę, nie. Ramiona mamy skrywały przed stworami. Odkąd jej nie ma, zostałaś ze zmorami. Czyli ona odeszła? Ale mnie ciarki przeszły, ja pierdzielę. Obraz się zmienił.
This was a special brush, like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
Hm. Fajny pędzel. Okej. Przecież normalne. Takie dzieciory się pojawiają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No dwa szczurze rysunki, co zebraliśmy, to nie jest jakoś bardzo, bardzo dużo. Skrzynia nam się przeniosła. Dobra, wolę ją zamknąć jednak. Czekajcie, ogólnie mi się wydaje, jakbym nie czytał jednego listu tutaj. Dobra, nieważne. Tak więc dodajmy pędzel, czyli prawdopodobnie albo wydaje mi się, że to jest raczej kosmyk włosów naszego dziecka, albo kosmyk włosów naszej żony. Ale ja już sam nie wiem, co to może być. Albo to, albo to. Okej. No, zostały nam jeszcze dwa rozdziały w tej grze. No i jeszcze dodatek w sumie. No ale dodatek oczywiście będzie oddzielna seria i w ogóle tak więc... No co? Uff. O Jezu. Ach, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Layers of Fear.